Cześć wszystkim, tutaj Karol z Klimatyzacja Katowice. Dzisiaj będziemy podłączać ten oto agregat marki Samsung. Jest to agregat o mocy 20 kW mocy chłodniczej, 23 kW mocy grzewczej. Jak widzicie, dwuwentylatorowy duży agregat, zasilanie trzy fazy. Nie jest to taki zwykły agregat, jest dużo grubszy, dużo głębszy niż normalny agregat. Co będziemy robić? Będziemy podłączać go do tej oto centrali z Klimora. Mamy tutaj wejście, wyjście z wymiennika od centrali. Żeby to wszystko podłączyć, będziemy potrzebowali takiego kitu, czyli rozszerzenia z Samsunga oraz pilota dedykowanego do tego zestawu. Zaraz wszystko rozpakuję i pokażę Wam, co zawiera taki kit. Co znajdziemy w takim zestawie? Mamy tutaj puszkę, która zastępuje nam jednostkę wewnętrzną. Tutaj podpinamy wszystkie niezbędne czujki i tak dalej. Tutaj podpinamy zasilanie. Mamy wspomniane wcześniej czujki, trzy czujki. Jedna czujka na wlocie zaworu rozprężnego, druga na wylocie. Trzecią możemy zastosować albo na powietrzu nawiewanym, albo na powietrzu zasysanym. Jest to akurat tutaj w Samsungu przestawiane standardowo, raczej to będzie na powietrzu zasysanym z pomieszczenia. Dodatkowo mamy jakieś taśmy izolacyjne plus taśmy czy tam folie aluminiowe, którymi możemy obkleić sobie czujkę, żeby lepiej przewodziła, żeby lepiej odbierała ciepło. Dodatkowo dławiki, które wkręcamy sobie tutaj, żeby uszczelnić wszystkie wejścia do naszego kita oraz pilocik, którego wrzucimy sobie tutaj, żeby można było z pozycji serwisanta podejść, odpalić sobie i tak dalej. Czego na pierwszy rzut oka brakowało mi w tym zestawie, który Wam zaprezentowałem? Oprócz takiej skrzyneczki plastikowej powinna być dołączona jeszcze taka skrzyneczka metalowa z dwoma rurkami. Jest to zewnętrzny elektroniczny zawór rozprężny. No to jak to będzie realizowane w tym przypadku, jeżeli czegoś takiego nie mamy? No ale przecież czynnik musi się rozprężyć do określonej wartości i tak dalej, musi być to regulowane. I nie mamy też tutaj w środku, w centrali włożonego żadnego mechanicznego albo elektronicznego zaworu rozprężnego. Realizowane jest to w ten sposób, że zaraz za zaworem kątowym na cienkiej rurce znajdziemy standardowy elektroniczny zawór rozprężny. Jest to takie rozwiązanie, jak możemy znaleźć w dużych kanałówkach lub w dużych klimatyzatorach podstropowych. W naszym przypadku, jeżeli nie ma tego elektronicznego zaworu rozprężnego, agregat łączymy bezpośrednio rurami z wymiennikiem. Wystarczy założyć trzy czujki, jedna na rurę grubą wychodzącą z agregatu, jedna na rurę cienką, ale nie tutaj, tylko Samsung życzy sobie, żeby to było blisko wymiennika i już za rozdzielaczem czynnika, czyli w tym miejscu założymy, i jedna rurka, która będzie na powietrzu zasysanym, czyli przed wymiennikiem. Co ktoś nam zniszczył, udało się po części odratować, 3/8 wyprostowaliśmy, drugi przewód trzeba było polutować, Leży tam, niestety był złamany totalnie. Instalację już mamy poprowadzoną w tą stronę, trzeba ją teraz popodwieszać, polutowane wszystko i będziemy podłączać agregat. No i co? Obwijamy, robota dzisiaj należąca. W końcu Adrian sobie trochę dychnie. Pozdrawiamy z tego miejsca Kingę.
Tak jest.
Kinga, patrz, co Adrian robi w pracy.
Pozdrowienia do netto.
Tak. Jak Adrian przychodzi do domu i mówi, że jest zmęczony, to on naprawdę jest zmęczony. Nie ma, że udaje.
Tylko trochę.
No. Daj mu żyć, kobieto. Dobra, jeszcze trochę zostanie tego. Jedziemy. Przed rozpoczęciem jakiejkolwiek pracy z wymiennikiem albo wykręcimy sobie, albo trzeba wykręcić sobie zawór shreddera. Nie polecam obcięcia. Albo zrobić to bardziej drastycznie. Ja w moim przypadku użyłem wiertła stożkowego, przedziurawiłem sobie tutaj rureczkę i upuściłem cały azot, który był w wymienniku. Jak zwykle dużo gadania, mało roboty. Skrzynkę mam już uzbrojoną, przykręciłem sobie wszystkie dławiki i przystępujemy do zakładania czujników. Czujnik temperatury czujnika przed wymiennikiem, przed parownikiem został już zainstalowany, osłonięty izolacją termiczną. Wcześniej owinąłem go izolacją taśmą aluminiową, czyli czymś takim, i dodatkowo, żeby był lepszy styk, lepsze odbieranie ciepła, zastosowałem zipa. Czujnik temperatury pokojowej został założony w tym miejscu na powietrzu zasysanym z pomieszczeń. Skrzynka z elektroniką zamontowana do drzwiczek centrali. Biorę się za gięcie miedzi. Jest to gruba miedź, 3/4 cala. Jak możecie zobaczyć po tym znaczku. Przejdę sobie teraz na drugą stronę. Mam giętarkę, rozciąłem już otulinę termiczną. Postaram się jedną ręką to zrobić. Wygniemy sobie ładnie 90 stopni. Teraz następuje ten najlepszy moment, czyli moment walki człowieka z rzeczami martwymi. Zrobimy teraz sobie przejściówkę z tej średnicy. Trzeba to będzie roztłoczyć. Jak widzicie, jest fajnie dużo miejsca na taką średnicę. Przejściówka gotowa, wyszło bardzo fajnie. Jeszcze dla pewności potem jak będę lutował, to wszystko tutaj ładnie, mocno zaleję, żeby nie było, że coś wyskoczy, coś będzie nieszczelne i tak dalej. A całościowo teraz przed lutowaniem wyszło to tak. Jeszcze można by było się kłócić, bo to jest w miarę w pionie, ale jakbyście popatrzyli, to trochę rurka tutaj mi trochę skiełzna. Wezmę się za to, wyprostuję, żeby to miało ręce i nogi i będę lutował. Przed lutowaniem naciągnąłem sobie na rurkę otulinę. Rurka jest tutaj cała do tego miejsca, w tym miejscu jest tylko rozcięta, nie będę jej musiał całej izolować, tylko ją skleję w tym miejscu.
Zostawiłem dłuższą otulinę. Po co ta dłuższa otulina? Po to, że naciągnę ją sobie potem na tą rurkę. Żeby całość polutować i nie narobić jakichś tlenków, syfów w środku, puścimy sobie azot. A żeby puścić azot, trzeba było dociąć rurkę. Zaraz ją sobie roztłoczę. W tym agregacie nie mamy kielichów, tylko jak widzicie jest zakończone kawałkiem rurki. Co należy teraz zrobić? Tu mamy 3/4 cala, tu mamy 3/4 cala. Dociąłem na wymiar z lekkim naddatkiem na to roztłoczenie. Roztłoczę sobie tutaj teraz rureczkę, ona nam tu najdzie i będziemy mogli spokojnie puścić azot. Co ważne, jeżeli lutujemy coś takiego, zawór i wszystko przed nim trzeba zabezpieczyć termicznie, czyli obwinąć jakąś szmatą albo specjalnym żelem, który chłodzi, żeby nie roztopić tutaj elementów w środku zaworu, bo wtedy poszedłby nam czynnik, <laughs> a tego nie chcemy. I mamy roztłoczone. Roztłaczam, roztłaczam, roztłoczyłem też drugą rurkę. Gazik już mam podany, wystarczy odkręcić. Cienką rurkę też sobie roztłoczyłem. Mamy tutaj festiwal najróżniejszych przejściówek, żeby przejść średnicy 3/8 cala. To jest chyba nawet 3/4, co nie? Ta rurka, która wychodzi z centrali. Dolna już zrobiona, można lutować. Niestety dzisiaj mam pewne ograniczenia, ponieważ mam taki oto zestaw do lutowania. Ale wtedy jestem już po wstępnym teście szczelności. Sprawdziłem sobie pianką, napuściłem azotu, sprawdziłem sobie pianką, czy nie, nic mi tutaj nie bąbluje, czy wszystko jest szczelne. Na pierwszy rzut oka wygląda, że wszystko jest szczelne, zarówno tutaj przy centrali, jak i przy agregacie. W tamtych dwóch miejscach, gdzie lutowałem przy zaworach. Biorę się teraz za obwijanie całości. Dołożę sobie jeszcze tutaj jeden czujnik temperatury, który mam tutaj, który jest na wyjściu z naszego parownika. I po prostu je sobie na końcu rurkę, żeby wszystko miało ręce i nogi. Zaczynamy robotę. Żeby ktoś nie zarzucił mi, że nie robimy testów szczelności, oczywiście test szczelności z prawdziwego zdarzenia zostanie wykonany. Nawet nie 24 godziny, tylko ten gaz, który wpuściłem, posiedzi tutaj z tydzień albo 2 tygodnie, do momentu, kiedy będziemy mogli to urządzenie odpalić, zrobić w nim próżnię i elektrycy będą mogli nam podać napięcie. Szkoda by było przecież wyrzucić. Tutaj mamy w urządzeniu 6,6 kg, pewnie około 1,6 kg jeszcze dodamy na wymiennik, który jest w centrali. Szkoda by było wyrzucić tyle czynnika w powietrze. Tak jak powiedziałem wcześniej, na wylocie z centrali zamontuję sobie teraz sensor, czyli czujnik EVA out. Jest wylot, jest out, wszystko się zgadza. <laughs> Użyję w tym celu oryginalnej tej taśmy aluminiowej, która jest dołączona do zestawu, żeby był lepsze przewodzenie między rurką od centrali, a między tym czujnikiem.
Będzie to coś takiego. Zepnę tutaj jeszcze zipa i będę mógł obizolować całość. Mamy to. Centrala już jest podłączona. Mamy wszystkie przewody poizolowane, elektrykę podłączoną, przy agregacie podłączone. Dobra robota, panie majster. Teraz może zrobimy szybką wizytę w skrzynce elektrycznej naszej centrali, w skrzynce z Samsunga dedykowanej do tego agregatu. Jak to wszystko podłączyć, jak podłączyć kabelki, żeby to wszystko działało, czy to jest skomplikowane, czy to nie jest skomplikowane. Po kolei lecimy. Mamy standardowo zasilanie. Jak w każdej jednostce wewnętrznej Samsunga komunikacja dwoma kablami, czyli dwużyłowy kabel najlepiej w osłonie stalowej. Do tego mamy komunikację ze sterownikiem, która jest podłączona do sterowniczka, który widzimy tutaj. Jest ładnie, ślicznie, wspaniale przyklejony. Oprócz tego, co potrzebujemy podłączyć? Intuicyjnie, bardzo fajnie opisane black, red, tutaj mamy red i blue do blue. I tyle. Trzy czujki, komunikacja z agregatem, zasilanie, podłączamy od agregatu najlepiej oraz sterowniczek przewodowy. Tyle potrzeba nam do szczęścia, dużo, niedużo, w pół dniówki idzie to ogarnąć. A teraz wam coś pokażę. Cała ta moja robota, to spuszczanie się i tak dalej, to jest nic! Na czym najlepiej postawić centralę? Tadam! Klocuszki! Drewno jest najlepsze, drewno jest najtrwalsze. Podśmiechujki podśmiechujkami, jest to rozwiązanie.
Dębowe, mocne, długo.
No dębowe, mocne, sosnowe, tak? Paletowe, o. Bardzo dobre takie foszczy są podłożone, bo niestety, jak możecie zobaczyć, centrala powinna mieć ramę tutaj pod sobą zrobione.
Długo gniecione.
No ale niestety ktoś zrobił taką, a nie inną. Ktoś się rypnął. Będą robili tutaj jeszcze dodatkową taką podkonstrukcję. Nie będzie to <laughs> na pewno leżało na fosztach drewnianych, bo to by było po prostu mniej niż zero. Pozdrawiamy, pozdrawiamy tych, co się pomylili. Jeżeli film z podłączania tego agregatu z Samsunga do tej centrali podobał Ci się, nie zapomnij zostawić łapki w górę. Napisz w komentarzu, co Ci się podobało. Jeżeli się nie podobało, napisz, co się nie podobało. Jeżeli coś mamy zmienić, masz jakieś pomysły, napisz w komentarzu. I apel do narodu, to co najważniejsze. Jeżeli jeszcze nie subskrybujesz mojego kanału, kliknij w przycisk subskrybuj, który teraz Ci tu wyskoczył. Więcej subskrybentów to większe możliwości i ciekawsze treści. Na razie, do zobaczenia!